Nabojów. Jeszcze kilka osób tu do mnie pisało, co ja tak hejtuję. Chyba jeszcze jacyś fanatycy, zwolennicy tam bunkra lubelskiego i singapurskich teorii, które tam są głoszone, więc co ja tak hejtuję tego Wezyra? Ja po pierwsze Wezyra nie hejtuję, tylko się z Wezyra naśmiewam, ponieważ jest to postać komediowa. Jakiś był taki serial Rodzina Bandich albo Ferdynand Kiepski i to ta postać łączy w moich oczach obie te postacie i cała ta śmieszna rodzinka jest po prostu zabawna, nie? Nie hejtuję, tylko się śmieję, a poza tym myślę, że ja w ogóle dobrze doradzam temu Wezyrowi. No pierwsza sprawa właśnie, co mu doradziłem, to żeby się udał do TVN-u teraz w sprawie procesu, co mu wyskok tamten do niego doniósł na milicję, to żeby udał się do TVN-u, właśnie jak Niemcy dla niego znowu, można powiedzieć, Chińczyki pracują, bo zakażenia rosną, więc udał się raz do TVN-u, jak zbojkotował maturę tego chłopczyka, takiego Korneliusza, co zakazał mu zdawać i zbojkotował Wezyr maturę tego chłopczyka, to teraz Wezyr może zbojkotować sprawę sądową. Ma sposób idealny na to udać się do TVN-u i narobić dramy, że katolicy go tu szargają, ciągną, nawet dostał karę jakąś i tak dalej. W ogóle wczoraj się podobno okazało, że córeczki wytoczyły sprawę takiemu gościowi z Łodzi, Krajewskiemu bodajże. Takie aż dziwne w ogóle, że on sprowokował te córeczki tymi postami, no bo te jego posty to w ogóle chłop w słowie dupa robi trzy błędy ortograficzne, w ogóle nie wiadomo, o co nam chodzi, wszystko to jakieś głupoty, no ale widać osiągnął swój cel tymi prowokacjami <laughs> i sprowokował je do sądu, no ale z racji tego, że chyba Wezyr ma tą sprawę, pewnie by poszły do sądu, chyba się naprawdę boją świra, gdzie w dobie epidemii iść do sądu, ale no też przez to, że Wezyr ma sprawę, raczej to chyba konsekwentnie nie chodzą teraz do sądu wcale ani na tą sprawę, ani na inną, więc mamy taki efekt, że nie stawiły się na własną sprawę, którą wytoczyły świrowi kolejnemu, a Wezyr ma sprawę podobno za tydzień. Też się pewnie na nią nie stawi. Ja bym na jego miejscu tak zrobił po pierwsze. Panie Wezyr, słuchaj pan, idź pan do TVN-u i nakręć pan dramę, tak jak z tym Korneliuszem, że w dobie covidozy, epidemii straszliwej, gdzie ludzie rozpukują się na miliony kawałków, bo wersja ze Stalowej Woli jeszcze, nie zapominajmy, że się ciałko przegrzewa i na miliard kawałków może się rozpuknąć. Polecam nie iść w ogóle na tą rozprawę, polecam iść do TVN-u, narobić dramy, że no bezduszni katolicy nakazują się na sprawę meldować, że epidemia, że szargają, że wymazano gruchota tam jakiegoś, że sekta i tak dalej. No zrobić z siebie ofiarę, no to w tym Wezyrion jest królem i mistrzem praktycznie, nie ma problemu. Przedstawić ten syndrom obleganej twierdzy, no idealna sprawa, moim zdaniem. Następnie w ogóle nie udawać się na żadną sprawę i ignorować wezwania. Jako że to wezwanie jest z prokuratury, no to jest duża szansa, że się w końcu sędzia czy sędzina podkurwi i wyśle milicję po Wezyriona. A że przecież cała redakcja jest umieszczona w bunkrze, wszyscy tam siedzą, to przecież to jest taki ma potencjał, że to się w pale nie mieści. Po pierwsze można nagrać w ogóle sam moment wywlekania jak szmaty tego wezyra z bunkra. Może się opierać, może się rzucać, może się jebnąć w kałużę przed budynkiem i w niej taplać i wrzeszczeć. Skutego w kajdankach wszystko można nagrać. Jest show murowany. Każdy tam takich jest dużo, jeszcze zostało takich muminów, którzy to wspierają. Oni natychmiast podwoją albo nawet potroją wpłaty na adwokata, na wszystko, więc do tego uniwersytetu, znaczy do tego akademika, od którego zaczął budować uniwersytet, będzie mógł dobudować jeszcze na przykład jeden budynek i jeszcze powiększyć tam komunkę i sektę na miejscu. Jest genialny pomysł. Dwa, w ogóle to ma potem jeszcze jaki potencjał. Przecież przy wypuszczaniu też wezyra może czekać Marian z żoną i z kwiatami. W ogóle tam może publicznie w ogóle, jak może odwieźć wezyra w ogóle do bunkra w maseczkach przy zachowaniu dystansu. Może na przykład wezyra wieźć furmanką w klatce takiej, jak się woziło za czasów kowbojskich przestępców. Może go tam w klatce trzymać, żeby się nie zaraził, we furmance, sypiąc kwiatami i śpiewając, kto pastora nie całuje, nie szanuje, niech go w dupę pocałuje i inne przyśpiewki. Może mu wręczać kwiaty, może błagać o przeprosiny, może teraz doceniłem, właśnie widzę, Jarek ci nie odpuszcza, tylko ty jesteś zbawcą, tylko ty się tu liczysz, wezyrze najukochańszy i twoja fenomenalna rodzinka. Więc no, jak dla mnie, ja to w ogóle nic nie hejtuję, tylko bardzo dobrze moim zdaniem doradzam. Ta sprawa w ogóle, co ten wyskok, cały konfident, bo to dla mnie to jest mimo wszystko konfidencja, no łazić do prokuratury, że on obraża uczucia religijne wyskoka, to jest w ogóle kpina dla mnie, no ale tacy narodowcy, więc no okej. Donos tego konfidenta na wezyra to jest po prostu no sprawa genialna. Gdyby się modlił dzień cały i noc całą, to by nawet by nie wymyślił lepszego rozwiązania, którego może spotkać. Ja bym się na jego miejscu cieszył z tego bardzo, na sprawy nie stawiał, czekał na aresztowanie, zorganizował fenomenalną transmisję. Nie zastanawiałbym się na miejscu Wezyriona, tylko to wykorzystał. Jak to mówią Amerykanie, nothing personal, it's business. Nawet bym Wysokowi na jego miejscu zorganizował wywiad właśnie najlepiej w TVN-ie, bo Wysok, no jak otworzy japę, no to od razu ten cały wezyr będzie punktował mocno, ponieważ no Wysok jest jak dla mnie oszołomem niewąskim, więc drodzy wezyrianie, też covidianie zarazem w ogóle, bo to jak jest wezyrianin, to i covidianin. Ja nic nie hejtuję, ja wspaniale doradzam waszemu guru i jak to wykorzysta, No to będziecie mieli powód do wpłacania, powód do dyskusji, do aresztowania, do wszystkiego. A jak spędzi Wezyr noc na dołku jedną, to mu nic nie będzie, może go tam nikt nie osaczy w celi. Skromny mój wkład w IP, chociaż mnie wywalili z tego kiedyś IPP za napisanie posta, że mnie Chińczycy oszukali, że jest gówno, nie epidemia. No to i tak jak widzicie, serce mam ze złota i za darmo mu radzę, jak odbić się od 3000 wyświetleń i zacząć zbierać kasę, no bo i wnuczka rośnie, i Tymoteusz z rodziną, i córeczki poświęcone już redakcji na całe życie, bez raczej szans na za mąż pójście, no chyba że z Cezarionem, no ale no to i tak wszystko znowu w tym bunkrze się będzie kisić i w rodzinie, więc to potrzeba tak czy siak jest funduszy na to wszystko, bo Cezarion też tam zamknięty. Nic to de facto nie zmienia, zresztą obu nie poślubi raczej, no.